Pozdrawiam Was z Indii, ale niech Was nie zmyli ta luksusowa sceneria. W tym tygodniu zobaczymy, która dziewczyna
nadaje się na designer.
Standardowo w każdym sezonie modelki muszą również być krawcowymi.
Wtedy w ogóle wychodził chyba Project Runway, z tego co się orientuję.
Dziewczyny, przywiozłem wam warzywa na soki, co wam doda energii.
Why are we still here?
Modelki jedzą bardzo często, bardzo niezdrowo. Modelki jedzą bardzo często, bardzo niezdrowo.
Witek kazał nam zrobić sobie sok z owocami, warzywami które były w ogóle niesmaczne, niedobre i fu.
i innymi świństwami,
Jest dobre, mi smakuje.
Powiedziałam sobie, że spróbuję, bo nigdy nie piłam żadnego soku z warzyw. No i w momencie, kiedy spróbowałam, to powiedziałam,
że już nigdy więcej tego nie spróbuję. Króliki jedzą warzywa w takich mieszankach i ilościach.
Jechałyśmy bardzo długo i trafiłyśmy do lumpeksu.
Na dziewczyny czekają Michał Piróg
i Malwina Wędzikowska,
odpowiedzialna za wizerunek wielu polskich gwiazd, m.in. Maryli Rodowicz czy Dody.
Chyba cię poszczuję moją Wrrr. Widzisz? Przez ciebie muszę zjeść ptasie mleczko.
Czeka was pokaz u Dawida Wolińskiego, ale będzie to pokaz podzielony tematycznie.
Minimal, etno, rock, retro, militarny. Musicie wybrać 100%
materiałów, dodatków, akcesoriów.
Nie dostaniecie już nic więcej, dostaniecie tylko nożyczki i maszynę do szycia.
Czyli zero jakiejś pomocy.
W drugim sezonie to chociaż im projektantów dali do pomocy.
A czy ty k***a myślisz, że ja ci utkam teraz tkaninę?
Szaleństwo, no po prostu musimy wybrać jakiś ciuchy, co wszystko można połączyć, nie wiem, złączyć, coś uszyć z tego. Nie wiem, o co chodzi dokładnie, ale...
Jak to się mówi, dam radę.
Ej, to jest military. Bo ja jest, to jest military.
Na pewno nie pasuje do mnie.
A ty wyjeżdżasz gdzieś z tą walizką?
Ale się przyda, bo to jest retro.
Ta dziewczyna, która wygra, dostanie ode mnie nagrodę. Sukienkę z ostatniej kolekcji.
Najfajniejszy prezent.
To jest taka moja podstawa, taka będzie ala indianeczka.
To jest Indianka.
Aut z pracowni robi.
To wygląda jak taki jakiś
dziwny ptak.
Nasz kolorowy, hiper, super ptak.
To jest jedyna rzecz, która ratuje twój tyłek.
Bo reszta to jest mega wiocha.
Ochyctwo.
Zuzia, Zuzia, Zuzia.
No ja wiem. Źle, źle, źle.
Myślisz, że to odwróci uwagę od twoich ramion? To jest świetna rzecz, żeby odwrócić uwagę od Ty minimal?
rozbudowanych ramion.
Minimal.
Na każdym panelu w futrze, w skórze, w brylantach, w biżuterii i teraz minimal.
Nie wiedziałam od samego początku, jak się zabrać do tego, bo tak naprawdę nigdy wcześniej nie szyłam, nie trzymałam igły w ręku.
Ale wstyd.
Ale ty, mi się wydaje, że jak ty byś miała kiedyś jakiś problem w życiu, to byś sobie nie poradziła, bo masz wszystko na tacy.
Nigdy nie byłam zbyt dobra w tym, żeby ważyć.
Dla mnie ważny jest efekt końcowy. Jak zobaczyłbym ciebie taką ubraną na zdjęciu, pomyślał,
Coś tam nie gra.
Myślę, że włożyłam najwięcej serca i
Należało mi się jakaś pochwała, a nie tylko uwagi.
Cześć kochani, w dzisiejszym filmiku przygotowałam dla Was strój dnia Outfit of the Day.
To miało być rockowe laski, a co wyszło?
Dwie mimozy.
Jedna w apaszce, druga w staniku.
Kurtka ramoneska srebrna, bluzka z Bershki.
Ja uważam, że to kawał świetnej roboty. Dziewczyny zrobiły kreacje, które wzbudziłyby, uważam, naprawdę zachwyt na czerwonym dywanie.
Dwa miejsca zszyłam i tak fantastyczna kiecka wyszła z tego.
To jest sztuka, to jest artyzm.
Bardzo mi się podoba kreatywność Renaty, ale sposób wykończenia jest taki, że nie jest w stanie w tym wyjść. Asia zrobiła coś, co jest tak naprawdę odzwierciedleniem stylu retro.
Asia według mnie zrobiła najlepszy projekt ze wszystkich.
I myślę, że nie zgubiła tutaj jej pewność siebie.
Razem z Olą się świetnie bawiłyśmy i byłyśmy
najseksowniejszymi modelkami.
Zostaje przede mną Marcela i zostaje Ola. Patrzę na was i obie mnie inspirujecie. I po prostu, nie wiem, kompletnie, pomożecie mi?
Moim zdaniem Ola.
Ale ta sukienka jest przepiękna.
No, jest przepiękna, ale chodzi o to, kto ale też jakby z czego co zrobił.
To jest minimalizm, to nic nie trzeba było robić.
Marcela, gratulacje.
Spodziewałam się, że wygram. No i ucieszyłam się, że to nie była jedna z dziewczyn, która strasznie rywalizowała ze mną.
Jest tak naładowana zawiścią, że normalnie trzęsie ją. No nie wiem, jakoś po prostu nie polubiłyśmy się. No wiadomo, nie będę lubiła każdej z dziewczyn.
Ale ja tutaj nie jestem po to, żeby, nie wiem, walczyć z nimi czy coś,
tylko żeby wygrać program.
Przyszłam tutaj po to, aby wygrać.
Bo to mogę w domu, jak wrócę przecież.
Renata to i tak nie ma szans ze mną.
Boris od wielu lat walczy o prawa kobiet. Wy będziecie mogły się wykazać inwencją i empatią na trzy różne tematy. Prawa ludzkie, obrona zwierząt i ekologia.
Obrona zwierząt Jestem bardzo ciekawy, który temat wybierze Justyna.
Podzielicie się na trzy grupy i przygotujecie trzy sesje.
Najważniejszy był dla mnie temat
ochrony zwierząt. Jestem wegetarianką i w ogóle bronię zwierzęta. Bardzo nie lubię, jeśli ktoś zabija je bez celu.
Chciałyśmy poruszyć problem homoseksualizmu.
Tyle było koncepcji, tyle było planu.
A zrobimy tak, pomalujemy sobie twarze, a później ciała.
3 godziny się zabierałyśmy do tego.
W momencie, kiedy kładłam się w tym futrze na farbie.
Strasznie żałowałam tego. Co to za pomysł, Boże kochany, ale jestem głupia.
Strasznie byłam zła, bo nie widziałam sensu w tej sesji.
One powymyślały, pocudowały z tymi sałatami, z tym królikiem. Tego królika później upaćkały w tej farbie.
Ten pomysł jest trafiony?
Ja robię to, co mi dziewczyny każą. Wyszła tak totalna klapa. Straszna.
Nie rozumiem emocjonalnej reakcji Marceli, no ale każdy tak naprawdę reaguje inaczej, każdy ma prawo do własnych emocji i odczuć.
I ten biedny królik musi słuchać tych dram.
Boże.
Co jest, Marcela?
Co się dzieje?
Ale w sensie, że co się dzieje?
Ta jest obrażona, źle się czuje, ta nie ma pomysłu, chce odwalić coś. Ty już też chcesz odwalić po prostu.
Wiecie co? Ja jestem taka sama jak Trevor z GTA, wie?
Bo on też odwala.
Co to jest, jaki jest pomysł na ekologię?
Nie wiem.
Kurwa, no co oni pierdolą?
Róbmy to i skończmy to, kurwa, już mnie to nawet nie denerwuje, nawet mnie to nie bawi, naprawdę.
Nienawidzę, jak ktoś robi coś na...
Aśka, teraz to się obraziłaś?
Nie, ja się nie obraziłam, ja jestem po prostu...
No tak? Dlatego, że ja tu siedziałam cały czas i chciałam coś robić, to ta oglądała zdjęcia, a tamta siedziała zamknięta, obrażona na górze.
Według mnie to Marcela trochę dramatyzuje.
Jakby girl, it's not that big deal, to tylko jakieś zadanie.
Ale ten sezon jest tak przepełniony dramami, że czuję się co najmniej, jakbym oglądał Modę na sukces.
Stefani nauczyła cię policzkowania?
Ucz się ode mnie, s***o.
Jesteś rakiem toczącym tę rodzinę.
Ono w bardzo ładny sposób pokazuje, że miłość między dwoma kobietami nie jest niczym złym, bo jest po prostu ładnym zdjęciem.
To jest brzydkie zdjęcie i takie z wypiętą pupą.
To są upominki dla was.
Dziewczyny, patrzcie, jakie dostały się fajne telefony.
A poza dramami widzę również wiele chamskich reklam.
Parówki do sałatki?
Nie, berlinki. Pokazać trzeba dupę, cycki, żeby wygrać. Super, po prostu zajebiście.
Zrobiło mi się przykro, że pierwszy raz wygrałam jakieś zadanie i już słyszałam takie komentarze.
Ja nic nie będę mówiła.
Chciałabym już wrócić.
Ja już jestem na wykończeniu.
Już mi tu nic nie wychodzi nawet.
A która z was się interesuje modą tak naprawdę? Tak, Ania? Tak, Ania?
Tak, Ania.
A powiedz, znasz paru fotografów modowych?
Richard Avedon to jest ikona światowej fotografii. U Avedona była bardzo dużo nagości, ale ta nagość nie była seksualna, ona była przemycona gdzieś przy okazji. Jutro przed wami właśnie takie zdjęcia.
Kocham to, że tutaj będą przemycać te elementy nagości, ale tak, żeby nie było tego widać. Meanwhile
W dwóch pierwszych edycjach co drugie sesje modelki były nago.
Sesja generalnie no...
Myślałam, że będzie łatwiejsza.
3, 4, teraz próbuj. Mocniej nogi muszą być jakoś tak bardziej.
Zuza ciężki orzech do zgryzienia.
Kompletnie nie poradziła sobie z ciałem i z sukienką. Musieliśmy przerwać to zdjęcie i zrobiliśmy po prostu ładne portrety. Nic więcej. No wiesz co, moja droga, koleżanka z tą sukienką sobie nie poradziła. Zobaczymy, jak ty sobie poradzisz.
Nie patrzę w dół!
I nie patrz tak.
A jak? Proszę mi pokazać, jak tam patrzę.
To nie jest objawienie, bo mnie widzisz.
Mamy już? Nie no, ty, wyszło. I znowu Justynie się udało, no.
Co za pech!
Tamara na mnie zrobiła wielkie, wielkie wrażenie. Ona pracuje jak maszyna, ma przepiękne ciało.
Co do Tamary, no ja wiem, że ona jest moją konkurentką i to chyba największą w tym programie.
Wyglądasz tak,
że po prostu te ręce ściskają ci biust po prostu.
Wygląda jak rozmiar D i wisi ci jak u starej m***ki.
Na sesji chciałam być
dominująca i pewna siebie, ale to dla mnie nie było problemu, bo taka jestem w życiu.
Marcela to jest fenomen. To jest taka twarz, która może rozkochać sobie cały świat mody. Wtedy rzeczywiście ten
brak centymetrów do ideału nie będzie przeszkadzał.
Ja jestem pewna siebie. Trzeba być silnym.
Najsłabsze ogniwo zawsze odpada.
Musiałam pamiętać o tym, żeby
zgrać ręce z nogami, do tego jeszcze nie deptać po sukience, robić wielkie kroki, mieć ładną twarz.
Pięknie Ola wygląda na tym zdjęciu.
To już był Taki dzień, w którym i zmęczenie psychiczne, i zmęczenie fizyczne dało o sobie znać. Zaczęło mi się robić ciemno przed oczami i zaczęło mi się robić po prostu słabo.
Ja się źle czuję, mam coś z ciśnieniem.
Ale o co chodzi po prostu znowu? Źle się czujesz? To co, nie chcesz robić tego zdjęcia?
Nie chcę.
No ale no, na każdej sesji będziesz płakać?
Nie będę, po prostu nie widzę oczy, mam ciemno przed oczami.
Nie denerwuję się, tylko źle się czuję. Tego nikt nie rozumie.
Ja szczerze mówiąc nie wierzę w to, że Ola się źle czuje.
To nie jest pierwszy raz, a najłatwiejszą wymówką jest źle się czuję.
Mam prośbę, chciałam powtórzyć zdjęcie.
Wiesz co, nie mamy czasu na powtórkę zdjęcia, naprawdę.
Skoro powiedział, że już ma wybrane zdjęcie,
To on jest fotografem i jeżeli wybierze beznadziejne zdjęcie, to znaczy, że jest beznadziejnym fotografem.
Ostatni tydzień przyniósł mnóstwo emocji i niespodzianek.
Cześć. Cześć. Jakaś uśmiechnięta.
Chyba dlatego, że masz Dawida sukienkę.
Na tych zdjęciach jesteś po prostu Monalizą. Tak jak sobie o tobie myślę, to możesz być przypadkiem takim jak Kate Moss.
Jak się czujesz? Może się ożywisz trochę, następnym razem przyjdziesz.
A ja taka nie jestem, chciałabym.
Ty masz bardzo ciekawą twarz i masz bardzo ciekawą twarz dla modelingu. Masz świetną sylwetkę na wybieg. I ja chcę tego samego na wybiegu, bo inaczej się
obrażam kompletnie na ciebie.
Moim zdaniem na tym zdjęciu wyglądasz jak milion dolarów i każda agencja ze świata będzie chciała z tobą pracować, jak zobaczy taką Klaudię.
Pierwsza prawdziwa sesja zdjęciowa, gdzie wyszłaś.
Bon appetit.
To już jest koniec zabawy.
Piękna twarz, super, super, pozachwycaliśmy się wszyscy, kiedy reszta
Ale co z tą piękną twarzą zrobić? jest kompletnie drewniana.
Nie wiem, co powiedzieć, naprawdę, no.
To jest tak, że ja chciałem bardziej niż ty zrobić ci super zdjęcie.
Nie płakamy, teraz mi nic zależało i nie chcę już płakać, no.
Zbierz się, Zuza.
Zbiorę.
My to zepsujemy humor każdemu, nie?
Na tych zdjęciach jesteś nieobecna. Nie umiesz tej emocji, wiesz, wydobyć.
Marta, ty się wstydzisz po prostu.
No może troszkę.
Dobra, krzyknij coś głośno, ale najgłośniej jak potrafisz. Cokolwiek.
Marta, to jest najprostsza rzecz, której ty nie zrobisz.
To nawet na aktorkę się nie nadajesz.
Pierwsze zdjęcie wyszło fajnie, sama widzisz, udało się.
Ale twoje zachowanie na sesji jest karygodne.
Było to trudne skorygować ruch nóg, rąk i jeszcze jak ktoś z tyłu krzyczał, żebym uważała na sukienkę.
No to pytanie jest moje takie, jak sobie w ogóle wyobrażasz pracę modelki?
Dla mnie jesteś historyczką. Ja w życiu nie chciałbym cię więcej oglądać na planie przed sobą.
Nie muszę się podobać wszystkim.
Podobać się nie musisz, ale każdy powinien powiedzieć, okej, to nie jest mój typ urody, ale pracowała się z nią super.
Co masz na to do powiedzenia, Ola?
No skoro Marcin tak twierdzi, to już jego zdanie.
If I don't know you, I wouldn't think it's you. And this meaning that you can switch, you can be any character, you can be different look.
Mogę się zmieniać i wcielać się w różne postaci.
Widzę tą sukienkę tak naprawdę pierwszy raz w taki sposób, jak ją projektowałem. Widzę ją na tobie i naprawdę pokazałaś to, o czym myślałem.
W ten dzień, co się urodziłaś, Bóg wiedział, co tworzy.
Strasznie się spinasz na zdjęciu, nie potrafisz się kompletnie wyluzować.
I ja cię będę bronić, bo uważam, że jesteś jakimś materiałem.
From that day, I showed him how to do it.
Wiedziałaś, że tematem sesji jest eteryczność, zwiewność, wiatr, ruch.
Niestety twoje ruchy są takie, jakbyś właśnie szła na budowę.
But there's something I'm sensing about you.
That you could be a troublemaker.
Just a little
Did you just say that?
O matko boska!
Jest, do Francji jedziemy?
Moherowe berety nas atakują, słuchajcie.
Stanęłaś na planie w tej trudnej sukience, z którą nie poradziła sobie Zuza kompletnie. Już drugie zdjęcie było właściwie idealne.
No masz znowu szczęście, dziewczyno.
Ja myślę, że to nie jest szczęście, Marcin.
Słuchajcie.
Przy tym odcinku ja już widzę, że to jest po prostu umiejętność Justyny. No niestety.
Proszę, musisz spojrzeć prawdzie w oczy.
Coś w tobie jest, cholero. No i nas przekonujesz co odcinek, robisz super zdjęcia. To co mogę powiedzieć? Lubię cię, no.
Wynocha!
Na początku, jak cię zobaczyłem na pierwszych castingach, kompletnie mi się nie podobałaś, bo wydawało mi się, że będziesz
taką banalną, uśmiechniętą blondynką.
Natomiast okazuje się, że jak wchodzisz na plan, to jesteś w 100% profesjonalną modelką.
Widzę, że odnajdziesz się też w sesjach, że możesz być naprawdę bardzo dobrą modelką i wybiegową, i sesyjną.
Co mogę tu powiedzieć? Na każdej sesji mi się bardzo podobasz i widać, że chcesz to robić.
Ja mam do niej coraz więcej sentymentu.
Bomba modelingu.
Patrzcie, jakie zdjęcia robi. Jest po prostu mega fotogeniczna.
Zacznę od najlepszej. Renata. Tylko powiem, Tamara i ty jesteście head to head.
No to chyba już wiemy, która jest druga.
Marcela. Klaudia, Justyna, Ania Cybulska. Asia, Ola. Byłaś taka pewna siebie.
No akurat to...
Nie ja zadecydowałam o tym, kiedy będę się źle czuła i przypadek losu.
Ola, to jest ostatni twój warning. Żadnych łez, nie chcę widzieć cry baby, chcę widzieć modelkę. Zuza, udało ci się, że walczyli o ciebie i masz jeszcze jedną szansę. Mam nadzieję, że ten program coś ci dał.
Dużo się nauczyłam.
Naprawdę się otworzyłam.
Dla mnie Marta była dość przezroczysta w tym programie. Kompletnie nie rozumiem decyzji jurorów z niektórymi uczestniczkami, na przykład dlaczego Ania Cybulska nadal jest w programie. Do zobaczenia w następnym super odcinku.